Wyobraź sobie, że znajdujesz w końcu swoje wymarzone mieszkanie. Wszystko się zgadza. Lokalizacja, metraż, światło, klimat. Widzisz się już w nim za kilka miesięcy i właśnie wtedy, gdy wyobrażasz sobie poranek z kawą na balkonie, przychodzi zimny prysznic, brak zdolności kredytowej. Bank odmawia, mówi za niski dochód, zbyt krótka umowa, za dużo limitów na kartach. A ty zostajesz z niczym. Albo, gorzej, trafiasz na warunki, które sprawiają, że za to samo mieszkanie zapłacisz kilkadziesiąt tysięcy więcej w odsetkach. Brzmi znajomość, a może dopiero jesteś na początku tej drogi? W tym odcinku pokazujemy, jak realnie zwiększyć swoją zdolność kredytową. Legalnie, bez kombinowania, bez ryzyka, ale z głową. Bo prawda jest taka, że zdolność kredytowa to nie tylko cyferka w systemie bankowym. To efekt wielu decyzji, które podejmujesz na długo przed tym, jak w ogóle pójdziesz po kredyt. To sposób, w jaki zarabiasz. To to, jak wydajesz, jakie masz umowy, jak wygląda twoja historia w B I K, czy masz kartę kredytową, czy jej nie masz, czy masz zobowiązania, czy nie masz. I czy potrafisz zarządzać swoją sytuacją finansową jak człowiek, który planuje, a nie jak ktoś, kto liczy, że jakoś to będzie. W tym filmie poznasz pięć skutecznych sposobów na zwiększenie swojej zdolności kredytowej. Zrozumiesz też, czym jest scoring w B I K i dlaczego czasem parę punktów różnicy oznacza różnicę dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych w całkowitym koszcie kredytu. Nie musisz być ekspertem finansowym, nie musisz zarabiać dwadzieścia tysięcy miesięcznie, ale musisz wiedzieć, jak grać w tę grę, bo system bankowy działa według swoich zasad i nie ma w nim miejsca na przypadek. Ten materiał to wiedza, która może zdecydować o tym, czy w ogóle dostaniesz kredyt, ale też na jakich warunkach go dostaniesz. A to już różnica między wolnością finansową a pułapką na trzydzieści lat. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, subskrybuj Kod Złamany, bo na tym kanale mówimy wprost o tym, jak działa świat finansów, banków, kredytów i inwestycji. I uczymy Cię, jak nie dać się systemowi, tylko go ograć. Zaczynamy. Zanim pokażę Ci konkretne sposoby na podniesienie zdolności kredytowej, musisz zrozumieć, z czym właściwie masz do czynienia. Bo wielu ludzi myli pojęcia, a niektórzy nie rozumieją nawet, co dokładnie bada bank, kiedy składasz wniosek kredytowy. Zacznijmy od rozróżnienia dwóch pojęć: zdolność kredytowa a wiarygodność kredytowa, czyli tak zwany scoring w B I K. Zdolność kredytowa to nic innego jak informacja dla banku, czy w Twoim obecnym stanie finansowym jesteś w stanie regularnie i bezproblemowo spłacać raty kredytu, czyli ile zarabiasz, jak stabilna jest Twoja praca, ile masz osób na utrzymaniu, jakie masz stałe wydatki, zobowiązania, alimenty, leasingi, kredyty, karty i tak dalej.
Z kolei wiarygodność kredytowa to ocena Twojej przeszłości. Czy wcześniej spłacałeś wszystko w terminie? Czy brałeś kredyty odpowiedzialnie? Czy nie zaciągałeś pięć zobowiązań w tydzień? To właśnie mierzy B I K, Biuro Informacji Kredytowej. A konkretnie daje Ci punkty, tak zwany scoring, który banki widzą, zanim jeszcze zaczną analizować Twoją wypłatę. Co wpływa na ten scoring? Przede wszystkim terminowość. Jeśli spóźniałeś się ze spłatami, dostajesz po głowie. Jeśli byłeś punktualny, masz bonus. Dalej. Ilość i częstotliwość zobowiązań. Jeśli masz dwa do trzech kredytów, ale dobrze sobie z nimi radzisz, super. Ale jeśli zaciągasz je zbyt często, system widzi w tobie ryzyko. Kolejny punkt. Wykorzystanie limitów. Ludzie myślą, że jak mają kartę kredytową i ją wykorzystują mądrze, to dobrze. Ale jak używasz całego dostępnego limitu, banki widzą w tym ostrzeżenie. Staraj się nie przekraczać pięćdziesięciu procent limitu. Masz sześć tysięcy złotych na karcie? Korzystaj z maksymalnie trzy tysiące złotych. Ostatnia rzecz. Ilość zapytań kredytowych. Jeśli w krótkim czasie złożysz kilka wniosków do różnych banków, B I K to odnotowuje. System może to uznać za desperacką próbę ratowania się, a nie świadomą decyzję. I tu pojawia się coś ważnego. Twoja ocena nie zależy tylko od ciebie. B I K porównuje cię do tysięcy innych ludzi o podobnym profilu. Czyli nawet jeśli ty jesteś rozsądny, ale osiemdziesiąt pięć procent ludzi w twojej grupie ryzykowało i nie spłacało na czas, możesz oberwać rykoszetem. Tak samo jak w ubezpieczeniach. Młody kierowca zapłaci więcej, nawet jeśli jeździ idealnie, bo należy do grupy ryzyka. Wniosek? System jest brutalny, dlatego warto go zrozumieć, zanim nas oceni. Skoro już wiesz, czym jest zdolność kredytowa i jak działa B I K, czas przejść do konkretów. Oto pięć sposobów, które realnie mogą zwiększyć Twoją zdolność kredytową, nie w teorii, tylko w praktyce. Legalnie, skutecznie i bez narażania się na kłopoty. Sposób jeden. Spłata lub zamknięcie zbędnych zobowiązań. Banki patrzą na Twoje miesięczne obciążenia. Im więcej masz rat, limitów, kart kredytowych, tym mniejszą kwotę uznasz za możliwą do spłacania. Chcesz zwiększyć zdolność? Zredukuj liczbę aktywnych zobowiązań. Ale uwaga, nie konsoliduj ich na siłę, jeśli prowadzi to do dłuższego okresu spłaty lub wyższych kosztów. Spłacaj mądrze, najlepiej z doradcą. Sposób dwa. Dodatkowy dochód albo współkredytobiorca. Dodatkowa praca, nawet na pół etatu, może pomóc. Ważne, by dochód był regularny i w formie akceptowanej przez bank, najlepiej umowa o pracę. Jeśli nie masz takiej możliwości, rozważ współkredytobiorcę. Rodzice, brat, siostra. Ich obecność w kredycie może podnieść zdolność, a po jednym do dwóch latach można ich wypiąć z umowy, przenosząc kredyt do innego banku.
Sposób trzeci. Rozdzielność majątkowa. Jeśli jesteś w związku małżeńskim i twój partner nie pracuje lub ma niskie dochody, jego obecność w kredycie obniża twoją zdolność. W takiej sytuacji można rozdzielić majątek i wziąć kredyt tylko na jedną osobę, tę, która ma silniejszy profil finansowy. To rozwiązanie nie dla każdego, ale warto je rozważyć z prawnikiem i doradcą. Sposób cztery. Wydłużenie okresu kredytowania. To prosty mechanizm. Im dłuższy okres spłaty, tym niższa rata miesięczna, a więc wyższa zdolność. Kredyt na trzydzieści lat da ci wyższą zdolność niż na piętnaście. Ale to nie znaczy, że musisz spłacać go przez trzy dekady. Możesz wziąć kredyt na dłużej i nadpłacać go, skracając realny czas spłaty. To technika, którą warto znać. Sposób piąty. Przemyślany wybór banku. Każdy bank liczy zdolność inaczej. W jednym masz zdolność na czterysta tysięcy, w innym na pięćset pięćdziesiąt tysięcy, mimo że twoja sytuacja się nie zmienia. Dlatego nie idź do swojego banku, bo go znasz. Idź tam, gdzie regulaminy i algorytmy pracują na twoją korzyść. A żeby to znaleźć, potrzebujesz kogoś, kto zna te algorytmy od środka. Znasz już pięć sprawdzonych sposobów na zwiększenie zdolności kredytowej, ale żeby naprawdę skutecznie przygotować się do kredytu, warto dołożyć jeszcze kilka kluczowych detali, które robią różnicę między decyzją pozytywną a odmową. Po pierwsze, czas. Zdolność kredytowa nie buduje się z dnia na dzień. Minimum trzy do sześciu miesięcy wcześniej powinieneś zacząć przygotowania. To czas na ustabilizowanie dochodu, uporządkowanie wydatków, spłatę zobowiązań, a nawet drobną zmianę struktury wynagrodzenia. Im wcześniej zaczniesz, tym więcej masz kontroli. Jeśli zaczniesz za późno, bank cię oceni takim, jakim jesteś, nie jakim mógłbyś być. Po drugie, forma zatrudnienia. Najlepiej, jeśli masz umowę o pracę na czas nieokreślony. Takie źródło dochodu jest najbardziej akceptowalne i daje największą zdolność. Ale to nie znaczy, że inne formy są bez szans. Umowa, zlecenie czy działalność gospodarcza też mogą być zaakceptowane, jeśli trwają odpowiednio długo i mają potwierdzoną ciągłość dochodu. Klucz to stabilność i przewidywalność. Po trzecie, liczba osób na utrzymaniu. To jeden z najbardziej niedocenianych elementów. Im więcej osób masz na utrzymaniu, tym niższą zdolność obliczy bank. I odwrotnie. Jeśli jesteś singlem z wysokim dochodem i niskimi kosztami życia, twoje szanse rosną. Po czwarte, wiek i zawód. Młody wiek może być zaletą, bo bank ma przed sobą kilkadziesiąt lat twojej pracy zawodowej, ale niektóre zawody są oceniane jako bardziej stabilne, na przykład lekarze, informatycy, prawnicy. Tych detali nie widzisz, ale system je widzi. I najważniejsze na koniec, każdy bank ma swój algorytm. To znaczy, że w jednym możesz nie mieć żadnej zdolności, a w innym dostaniesz sześćset tysięcy złotych. Dlatego kredytu nie załatwiasz przy okazji w banku, gdzie masz konto. Robisz to z doradcą, który zna te różnice i wie, gdzie masz największe szanse i najlepsze warunki. System nie jest sprawiedliwy, ale nie musi być. Wystarczy, że ty go rozumiesz lepiej niż on ciebie. Zdolność kredytowa to nie matematyka, to gra, a w tej grze nie wygrywa ten, kto najwięcej zarabia, tylko ten, kto najlepiej rozumie zasady.
Jeśli dotarłeś do tego momentu, to wiesz już więcej niż większość osób, które dziś wchodzą do banku i pytają, czy dostanę kredyt. Ty już nie pytasz, ty planujesz. Wiesz, że bank analizuje nie tylko twoje dochody, ale też umowy, historię w B I K, formę zatrudnienia, liczbę osób na utrzymaniu, zawód, wiek, raty, limity i nawet to, czy byłeś przewidywalny. A to wszystko oznacza jedno: to ty masz wpływ. Wielu ludzi budzi się dopiero po odmowie i wtedy jest już za późno. Ty masz czas, żeby to ogarnąć. Pamiętaj, nawet kilka punktów w scoringu B I K może oznaczać różnicę dziesiątek tysięcy złotych w kosztach kredytu. A lepiej wydać te pieniądze na wykończenie mieszkania, a nie na odsetki dla banku. Jeśli chcesz działać mądrze, zacznij teraz. Sprawdź swoją historię w B I K. Zbuduj ją, jeśli jej nie masz. Zamknij zbędne limity, przeanalizuj swoje wydatki, porozmawiaj z doradcą i nigdy nie idź do banku bez planu, bo bank ma swój, a on raczej nie działa na twoją korzyść. Na koniec mam do ciebie jedno pytanie. Który ze sposobów najbardziej cię zaskoczył? Daj znać w komentarzu. Jestem ciekaw, ilu z was planuje wprowadzić zmiany już dziś. I pamiętaj, ten kanał powstał po to, żeby łamać schematy, rozbrajać system i pokazywać ci, jak podejmować lepsze decyzje finansowe. Jeśli chcesz być na bieżąco, subskrybuj Kod Złamany. Tu uczymy się grać według ich zasad, ale na naszych warunkach. I jeśli ten film był dla ciebie pomocny, udostępnij go komuś, kto właśnie zaczyna drogę po kredyt, bo może dzięki tobie nie straci dziesiątek tysięcy złotych i paru lat życia.